Witam, moi drodzy kochani widzowie, w piątek. Nowa wiadomość. Oto jej tytuł. Leżał na jezdni. Przejdźmy do szczegółów tej informacji. Nie udało się uratować życia 67-latka przejechanego przez kierującą samochodem osobowym w Zarzeczu na Podkarpaciu. Jak podała policja, mężczyzna leżał na ziemi. Do wypadku doszło w środę 11 grudnia przed godziną 18 w miejscowości Zarzecze w powiecie jasielskim na Podkarpaciu. Ze wstępnych ustaleń funkcjonariuszy wynika, że kierująca Volkswagenem Polo drogą wojewódzką nr 992 w kierunku od Nowego Żmigrodu do Jasła na prostym odcinku drogi w terenie zabudowanym najprawdopodobniej najechała na leżącego na jezdni mężczyznę. Podała po kilku dniach od zdarzenia jasielska policja. Mimo podjętej reanimacji życia mężczyzny nie udało się uratować. Jak ustalili policjanci, zmarły to 68-letni mieszkaniec gminy Dębowiec. Policjanci pod nadzorem prokuratury ustalają okoliczności i przebieg zdarzenia. Także to, z jakiego powodu mężczyzna leżał na jezdni. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.